Hej ludzie, Paziu tutaj. Ostatnio głośno się zrobiło na temat tego, że piractwo filmowo-serialowe rośnie. Oczywiście wszyscy wiemy, dlaczego rośnie. Bo jest za dużo streamingów, te streamingi za dużo kosztują, prawa, które mają poszczególne streamingi na poszczególne serie, są niezrozumiałe, są podzielone i ogólnie można dostać paranoi. A często za, żeby mieć jakiekolwiek takie rozłożenie, żeby mieć wszystko, co się chce obejrzeć, no to się płaci więcej, niż jakby się miało kablówkę. No słuchajcie, no takie, takie czasy, no. I streamingi będą musiały sobie jakoś z tym poradzić, bo tort, który one sobie dzielą, no on już nie będzie rósł w nieskończoność. I to oni będą musieli się tak wziąć te noże i widelce, z którymi jedli ten tort, i zacząć się nawalać między sobą. Już teraz przecież była próba wykupienia Warner Bros. Przez Paramount, czy tam Skydance. Boże, dobra, wszyscy chcieli siebie wykupić, bo łatwiej jest się skonsolidować i jakoś sobie radzić na rynku, niż jeść małą łyżką ten mały kawałek tortu, który został wydzielony przez tych dużych. Naprawdę streamingi to jest porąbane. Teraz są w naprawdę paskudnym położeniu. I tak się zastanawiałem, czy coś takiego można odnieść do gier wideo. No bo zrobiłem krótki research i naprawdę piracenie w dzisiejszych czasach nie jest trudne. Szczególnie jak masz V P N i inne rzeczy. Ale o tym nie będę mówił głośno, bo to jest, wiecie, jednak piractwo. A ja nawet z punktu widzenia mojego zawodu, który wykonuję, no lubię ludziom płacić za gry, przy których się dobrze bawię. Albo w ogóle za gry, przy których spędzam czas, nie? Tylko może się okazać tak, że masa ludzi nie będzie tak myślała. Że masa ludzi pójdzie w to piractwo dlatego, bo dla nich te gry, które są wydawane teraz, nie będą warte tych pieniędzy, aby wydawać, tych trzystu złotych. No, ale to wiecie, to, że ludzie tak myślą, no to Maćku, no to ludzie mogą różne rzeczy myśleć. No dobra, ale takie myślenie jest wspierane poprzez akcje wydawców czy deweloperów, jak na przykład ta wczorajsza akcja z Borderlandsem, że ledwo miesiąc po premierze i Borderlands cztery jest przeceniony o dwadzieścia procent w dół. Rozumiecie? To takie akcje sprawiają, że ludzie się zastanawiają, czy naprawdę te gry są warte tych trzystu złotych na premierę.
A potem dochodzą do wniosku, że nie. I ja wiem, dobra, zostawmy to piractwo, ale kiedy ludzie będą czekali, nauczeni, że na przykład, nie wiem, taki Dragon Age Veilguard się nie sprzedał, to potem go wrzucą do plusa za darmo, albo wrzucą go za trzydzieści złotych, to sprawia, że ludzie nie kupują gier na premierę. A kupowanie gier na premierę jest cholernie ważne, bo to, bo to ile gier się sprzeda na premierę, często waży na tym, czy powstanie sequel, czy też nie danego tytułu. Albo czy studio będzie musiało zredukować etaty, albo nie zredukować etatów. To jest, to jest niestety takie, <sighs> że tak powiem, brutalne, ale no w takich czasach żyjemy. I żeby ludzie chcieli kupić grę na premierę, to musisz dać ludziom coś, co ludzie bardzo chcą. Na przykład Battlefield. Wiecie o tym, że Battlefield on się sprzedał w sześć i pół miliona kopii? Tak podają firmy statystyczne, więc raczej on na siebie zarobi. Ale wiecie, dlaczego tak szybko się sprzedał w niecały ile tydzień? Bo ludzie chcieli Battlefielda. Bo ludzie prawie że pod koniec tej generacji, bo zostały nam dwa lata, chcieli F P S-a nowej generacji. Nie chcieli F P S-a, który chodzi pomiędzy P S, pomiędzy ósmą a dziewiątą generacją, chcieli F P S-a dziewiątej generacji. I czy w Battlefieldzie go dostali? Tak. Czy to jest idealny, idealny Battlefield? Nie. Czy będzie tam trzeba włożyć masę pracy? Tak. Ale jest to dobry krok do przodu względem dwa tysiące czterdzieści osiem czy tam pięć. Dobra, miesza z tym, nie pamiętajmy o tamtym Battlefieldzie. Ale jest to krok do przodu. I ludzie, kiedy dasz im coś, czego potrzebują, oni zapłacą. Tak samo jak za G T A sześć. Ludzie zapłacą te trzysta, trzysta pięćdziesiąt, nawet czterysta złotych, żeby zagrać w G T A. Bo oni czekali na to G T A prawie dwie generacje. Prawie dwie generacje czekać na grę. Bo jeżeli G T A wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym, to wyjdzie rok przed rozpoczęciem nowej generacji. Prawdopodobnie. To wyobraźcie sobie czekać prawie dwie generacje konsol, żeby zagrać w kolejne G T A po piątce? No przecież to brzmi jak jakiś kiepski żart, ale taka jest prawda. I, i ludzie zapłacą, ale firmy będą myślały, że jak oni zrobią grę podobną jak G T A, albo powiedzą, że to ma zawartość podobną do G T A, to oni też będą mogli wystawić te ceny. Nie. Bo to, że Sony kiedyś, tam firmy kiedyś miały jeden pułap cenowy, to wtedy było dobrze, ale teraz to tak nie zagra.
Bo nikt obecnie nie jest w stanie zrobić gry na poziomie G T A sześć. Mówię to teraz przed premierą, ale nikt nie jest w stanie przeznaczyć takich zasobów pieniężnych, mieć tak zgraną ekipę, mieć tylu ludzi, żeby zrobić grę o, tak zaawansow- o takim zaawansowaniu technicznym, na jakim będzie G T A sześć. Więc raczej nikt nie powinien brać takich samych pieniędzy, jak Rockstar weźmie za G T A sześć. Ale firmy będą chciały. Bo wiecie, te bonusy idące w setki milionów, tak jak Bobby Kotick zbiera w Activision, same się nie wezmą. Dla mnie to jest paranoja. Bo ci prezesi zbierają takie bonusy, jakby, nie wiem, jakby oni byli w najbardziej nudnym biznesie ever, że po prostu, nie wiem, biznes robienia cementu, nie wiem, papieru toaletowego, że oni rok w rok wiedzą, ile pieniędzy zarobią. A oni są w grach wideo, w jednym, w jednej z największych branż, które ciągle się rozwijają. A wiecie, skąd wiem, że się ciągle rozwijają? Bo jak się spytacie gracza o swojej na temat swojej ulubionej gry, co by chciał w tej grze i co by chciał, żeby poprawili w jego ulubionej grze, to zrobi wam taką wielką litanię. A takiej litanii nie ma przy filmach, książkach i muzyce. Ale przy grach jest, bo gry są w, nawet nie w połowie rozwoju. Tylko szkoda, że panowie prezesi i udziałowcy tego do jasnej cholery nie rozumieją. Ostatnio wszyscy się śmiali z Pokemonów, że oni tam przeznaczają trzynaście milionów czy tam trzydzieści milionów na kolejne części, które zarobią grube miliony, jak nie miliardy. I że to, to znaczy, no ja to rozumiem, no bo jednak Pokémon to jest taka marka, że tam Nintendo razem z Pokémon Company mogliby sypnąć groszem na trochę większy budżet, żeby była bardziej dopracowana. Ale z drugiej strony Nintendo razem z Pokémonami wiedzą, że zarobią na tej grze. Wiedzą, że im się ta gra zwróci i mogą inwestować w kolejne tytuły. Co było pokazane w tym leaku, bo mieliśmy wszystkie plany do dwa tysiące trzydziestego roku. I oni będą jeść tą małą łyżką. Mimo że Pokémony są największą marką na świecie i mogliby jeść chochlą. Oni mogliby, nie wiem, wywalić Breath of the Wild Pokémonów i prosić cztery stówy. I ludzie by to kupili. To znaczy, no dobra, no teoretycznie proszą, bo zapowiedzieli już D L C. Ja pierdzielę. Ale dobra, to będę o tym mówić, jak będę mówić o Pokémonach, które do mnie już lecą.
<sighs> Ale rozumiecie? Tak to powinno wyglądać, że masz budżet na tyle mały, żeby zrobić swoje zadanie, żeby rozwinąć grę w jakimś kierunku i żeby być pewnym zarobku. I to, i to, co Nintendo robi razem z Pokémon Company, z Pokémonami, jest uzależnione od tego, jaką mają fanbazę. Nie każda marka ma taką fanbazę. Często te bazy fanów, te grupy fanów są wymęczone, jak na przykład przy, przy grach BioWare'u. Oni już mają gdzieś, oni wolą Jade Empire z Goga kupić niż kupić nową grę BioWare'u, bo się boją, że to będzie kolejny Anthem, Dragon Age Inkwizycja albo Mass Effect Andromeda. I to jest, i to jest coś, co ludzi też spycha w stronę retro, stronę piractwa. To słuchajcie, żeby nie było. Ja tutaj nie zrównuję retro i piractwa, ale z punktu widzenia <clears throat> wydawcy to jest to samo, no bo wydawca nie dostaje pieniędzy za to, że kupisz sobie stare pudełko, nie wiem, Chrono Triggera za czterysta złotych w wersji, wersję na D S a, chociaż nie, teraz to ona chyba po pięćset lub sześćset złotych. Ale ludzie tak będą robić, albo będą kupowali gry z Goga, bo G O G dojdzie do tego poziomu, że gry będą kosztowały, że gry będą kosztowały dużo, te nowe, a stare gry nie będą się tak bardzo różniły od nowych i ludzie będą chcieli kupować gry z Goga albo będą sobie brali z rozdawnictwa Epica i z innych firm. A, a piractwo będzie sobie pyrkać, bo często piractwo będzie służyło jako wersja dema gry. Hej, nie jestem pewny, czy deweloper coś tam nie odwalił, to wezmę sobie, ściągnę pirata, posprawdzam sobie. I pewnie niektórzy ludzie zostaną przy tym i nie kupią nowej gry, bo nie kupią tej gry, bo dojdą do wniosku, hej, przeszedłem na piracie, po co mam kupować nową? Bo nie każdy jest tak zrąbany jak ja. Bo wiecie, chciałem sobie kupić za dzieciaka Devil May Cry trójkę Special Edition. To były te tragiczne porty, co robił Ubisoft. I premiera u nas była przesunięta. Nie pamiętam, czy to była wina tłoczenia pudełek, hook. Chciałem sobie kupić na peceta Devil May Cry Special Edition, bo grałem zwykłego Devil May Cry trójkę, chciałem sobie zagrać w specjala.
I słuchajcie, ściągnąłem Pirata. Grałem Pirata do połowy gry. I wtedy w końcu Cenega się zlitowała i wypuściła Devil May Cry'a y, trójkę. Gra miała polskie napisy, co jest śmieszne, bo ta wersja ma polskie napisy, ale już na przykład H D Collection nie ma polskich napisów. I słuchajcie, wersja od Cenegi oficjalna działała o wiele gorzej, bez tam patchy, bez tam poprawek, niż wersja spiracona. Tak samo było z Falloutem trójką, który, gdzie chyba Cenega wysłała kraka do ludzi, żeby ta gra się dała odpalić. Wyobraźcie sobie? Wydawca wysyła ci kraka, bo oryginał nie chce się odpalić. <clears throat> Swoją drogą Fallout trzy. Ta gra nie potrzebuje kraka, ta gra potrzebuje, żeby ją zaorać i zniszczyć i ogólnie spalić do gołej ziemi. <sighs> Nienawidzę Falloutów. To znaczy nienawidzę Falloutów trzy i cztery. New Vegas zarąbisty, do tej pory wam będę polecał. Kupcie sobie Fallouta New Vegas i ograjcie. Najlepiej na pececie. Teraz przeważnie każdy P C powinien ruszyć tą grę, bo na P S trójce to był save pojemnościowy i pod koniec gry ciężko się grało. Ale wróćmy do tego. Więc jak od ten, ten, ten trend odwinąć? Jak duzi wydawcy i deweloperzy powinni sprawić, aby ludzie stali się, aby ludzie zaczęli mocniej kupować gry na premierę, na premierę, aby ludzie poczuli hype, aby ludzie poczuli to FOMO. Bo inaczej to będzie tak, że będzie parę dużych marek, które będą się sprzedawały, inne firmy będą próbowały dogonić te marki, nie będzie im się udawało i reszta firm będzie robiła nieskończoną ilość remasterów i remake'ów. Słuchajcie, żeby zmienić tą sytuację, duzi wydawcy albo powinni obniżyć ceny gier. Po prostu. Robimy gry za taki budżet, sprzedajemy je za dwieście złotych. Załóżmy, dwieście, od stu siedemdziesięciu do dwustu złotych. I może być i mniej. Ale kiedy mamy na przykład duży tytuł, no to kosimy więcej pieniędzy. Taki, ale wiecie, taki duży tytuł, który jest progresem. Bo powiem wam szczerze, nie chcę hypować dziesiątej generacji, ale dziesiąta generacja konsol, czyli P S sześć i Xbox siedemset dwadzieścia, będą musiały uratować cały rynek konsol. Po prostu. To znaczy nie retro, bo retro konsole będą sobie radziły. Mówię tutaj o nowoczesnych konsolach. Po prostu konsole generacja A I, bo to już to jest mój przydomek dla dziesiątej generacji, generacja dziesiąta A I. Generacja A I, bo Tu musi to zagrać. Słuchajcie, w dniu premiery, od pierwszych zapowiedzi, to nie może być tak, że nie wiem, tak jak Microsoft pokazał przy Xboxie Series X, czy Sony przy Motorstormie, przy P S trzy z Motorstormem i Killzone'em dwa, że pokazali tam, a potem próbowali jakoś te kłamstwa odkręcić, nie? Nie. Tutaj musi być wjazd razem z futryną. Gracze muszą zobaczyć, że gameplay, że pieniądze są na ekranie. A I, tak, nie wiem czy wiecie, ale w Japonii już na przykład połowa deweloperów używa A I. Ja tam nie zauważyłem jakiejś tragedii, więc widać, jak ktoś się przyłoży, to można używać A I tak, że się pysk nie wykrzywia na samo spojrzenie na sześciopalcowego Mikołaja, nie? I słuchajcie, i to A I musi sp-, sprawić dwie rzeczy. Rozwinąć gameplay, pozwolić robić bogatsze gameplayowo gry i obniżyć koszty. Na razie, jak widzę, to wydawcy się skupiają tylko na obniżeniu kosztów. Nie na progresie gameplayu, nie na progresie głębokości gameplayu i interaktywności. A to są te rzeczy, które mogą sprawić, że nowa generacja przyciągnie ludzi, tak jak to miało miejsce przy P S trzy, tak jak to miało miejsce przy P S dwa. Bo to nie może być generacja P S trzy plus, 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 tylko to musi być generacja dziesiąta. I to jest jedyna szansa. Albo niższe gry, albo lepsze gry, głębsze gry. Gry, które odstawiają na parę metrów rzeczy, które wyszły przed nimi. To muszą być gry, które nie mogą być możliwe na poprzedniej generacji. To nie jest tak jak teraz, że przez ponad połowę generacji, jeżeli zakładamy, że następna generacja się rozpocznie w tym dwudziestym siódmym, że ciągniemy za nami cały czas tą ósmą generację. Nie. Dziesiąta generacja musi bić po mordzie. Musi być tak mocna, żeby ludzie wiedzieli, za co płacą. Bo tylko wtedy, tak jak zresztą Lord Gaben mówił o, o piractwie na pececie, że piractwo to jest problem usługi, że jeżeli się da dobrą usługę graczom, to gracze będą woleli zapłacić za grę, niż ją spiracić. To tutaj mogę rozwinąć to tak.
Że dziesiąta generacja musi mieć gry, które przekonają ludzi, że te gry się rozwijają. Że gry z każdego gatunku zrobiły krok do przodu. I to jest najważniejsze. Bo czekanie półtora generacji, żeby gry zrobiły jakiś większy krok na większą skalę, a nie pojedyncze yy, te jaskółki jak Elden Ring, czy Baldur's Gate trójka, czy Ekspedycja, to ludziom nie wystarczy. To musi być generacyjny krok do przodu. Wtedy nie będziemy mówić o piractwie, wtedy nie będziemy mówić o tym, że ludzie nie kupują gier na premierę. Wtedy przez, ludzie przestaną nawet mówić o cenach, bo jeżeli ludzie zobaczą, że dostają produkt, który broni tej ceny, który broni kupna nowego sprzętu, to wtedy będzie dobrze. <sighs> Bo sorry, ale no na razie to wiecie o tym, że jest średnio. A co wy o tym sądzicie? Czy według was to, co ja powiedziałem, to jest dobre lekarstwo na piractwo i na to, że ludzie nie kupują gier na premierę? Czy może macie jakąś inną receptę? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. A ja dzisiaj będę, a ja dzisiaj jadę coś jeszcze nagrać dodatkowego. Z pewnym maniakiem. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Papa. Królowie.